Jesteśmy w Śląskim Centrum Chorób Serca w Zabrzu, ośrodku, który jest referencyjnym dla pacjentów z całego kraju. Wideokonferencje powstały jak wszystko w życiu z wielkiej potrzeby. Pomimo że ponad pięćdziesiąt tysięcy konsultacji rocznie dorosłych i dzieci wykonujemy w tym ośrodku, to okazuje się, że to wciąż daleko poniżej potrzeb i oczekiwań. Ba, rośnie grupa chorych, dla których poruszanie się z miejsc zamieszkania nie jest ani proste, łatwe dla nich samych, dla osób, które się nimi opiekują.
Jeżeli przeanalizowalibyśmy kolejki chorych oczekujących na wizytę specjalistyczną, a czas chorych już zakwalifikowanych do hospitalizacji na oddziałach kardiologii, okaże się, że kolejka do specjalisty jest dłuższa niż do oczekiwania na przyjęcie do szpitala.
Nowe technologie to możliwości, jakie dzisiaj daje telemedycyna. Nie dotyczące przestrzeni kosmicznej i, i rzeczy bardzo odległych. Ważne, żeby dzięki tym urządzeniom pacjent we współpracy z lekarzem rodzinnym mógł rozmawiać z nami specjalistami w zakresie kardiologii, diabetologii, kardiochirurgii.
Z uwagi na długi okres oczekiwania pacjentów do poradni kardiologicznej stworzyliśmy projekt pilotażowy telekonsultacji kardiologicznych, który znacznie skraca czas oczekiwania pacjentów na poradę specjalistyczną.
Nasz wybór padł na komunikator Lync ze względu na szereg oferowanych możliwości oraz niezawodność, która była dla nas bardzo ważna. Korzystamy z przesyłania plików, wiadomości tekstowych, wiadomości głosowych oraz najważniejszych dla nas przekazu wideo.
Novum telekonsultacji polega na tym, że w gabinecie lekarza P O Z-u znajduje się zarówno pacjent, jak i lekarz, a po drugiej stronie lekarz specjalista, kardiolog.
Telekonsultacje kardiologiczne praktycznie nie różnią się od wizyty w poradni kardiologicznej. Pacjent znajdujący się w gabinecie lekarza P O Z jest przez niego badany. Za pośrednictwem telekonsultacji możliwe jest połączenie z lekarzem kardiologiem w Śląskim Centrum Chorób Serca w Zabrzu, ustalenie wspólnej diagnozy, ustalenie dalszego procesu leczniczo-terapeutycznego.
Mamy do dyspozycji dobrą łączność, dobrą wizualizację, możemy porozmawiać z chorym, możemy poprzez lekarza rodzinnego uzupełnić pewną formę badania fizykalnego, dodatkowe elementy. Lekarz rodzinny posiada w swoim gabinecie słuchawki, gdzie osłuchując chorego, my również słyszymy to, co on słyszy. Także z wyjątkiem dotknięcia tego chorego bezpośrednio przez specjalistę dysponujemy w tym zakresie porad prawie wszystkim.
Zaletą telekonsultacji jest możliwość przesyłania badań obrazowych, przede wszystkim badania E K G, badania echokardiograficznego, a w niedalekiej przyszłości badań obrazowych takich jak koronarografia i wszelkie inne badania z wykorzystaniem promieni rentgenowskich.
Dzięki nowym technologiom zawędrowaliśmy do Zawiercia, Cieszyna i kolejnych miast i wsi. Dzięki temu zniknął dystans, porozumiewamy się sprawnie, szybko, skutecznie. Wszystko po to, żeby lepiej pomóc i co najważniejsze, zapewnić komfort pacjentowi, który prawie nie musi się ruszać z domu.
Korzyść telekonsultacji wiąże się z możliwością wyłapania groźnych schorzeń kardiologicznych występujących u pacjentów, które często wymagają szybkich działań. W przypadku przeprowadzenia telekonsultacji omijamy całą ścieżkę formalną i tym samym jesteśmy w stanie leczyć zdecydowanie sprawniej.
Integracja Lynca z pocztą i kalendarzem ułatwia nam umawianie spotkań i konsultacji medycznych.
Nie mam wątpliwości, że teleporady nie tylko w Śląskim Centrum, ale w każdym szpitalu referencyjnym staną się silnym elementem działania. Połączenie doświadczenia z nową technologią za przyzwoitą cenę daje efekt fantastyczny. Trzeba się tylko tego nie bać, trzeba to rozwijać i wykorzystywać szansę, patrząc na możliwości. Czyli taki mądry kompromis medyczno-ekonomiczny i to się udało w Zabrzu.